Siemano, z tej strony Gasygilas. W dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie pierwsze obby, które chyba się nazywało Normal Obby albo coś takiego, nie pamiętam, jak to się nazywało, ale zaraz sobie zobaczymy, bo przejdziemy sobie tam i odbierzemy i sobie je przejdziemy po prostu. Więc czy tutaj to mam? Mam ulepszone. Ale dobra, tu jest to Clasic Obby, a nie Normal. Więc <clears throat> wchodzimy sobie do niego i przejdziemy sobie przez nie. No i dobra. Przechodzimy. I z każdego obby będę chyba robił ten, jakie przechodzę, ale to mi się w ogóle nie udało, na takim prostym. Teraz nie trafiłem w przycisk. Ale raczej to powinno być tak ogólnie to łatwe, ale nie wiem, za szybko skaczę. To może po prostu wyglądać jakoś dziwnie, że tak na takim łatwym przegrywam, ale dobra. Więc przychodzę sobie, wezmę trudniejsze tutaj. Dobra. Czy przejdę to? No nie skoczyło mi, nie trafiłem w przycisk, najgorzej. Więc tak będę sobie nagrywał będę sobie nagrywał odcinki z każdego obby i przy okazji sobie zrobimy lepszego peta. Bo dalej mam te, co były w poprzednim odcinku. Więc ciągle przegrywam. W ogóle jestem taki słaby w takim razie w obby, że ja nie wiem, ale dobra. <clears throat> To może wezmę sobie te łatwiejsze kulki po prostu. No i dobra, przechodzimy. To akurat jest łatwe, jak nie wiem, te kulki. Tutaj chyba znikający most, tak. <clears throat> Ale to jest po prostu łatwe. I tutaj prawie spadłem, ale dobra. Już prawie przeszliśmy to obby. Idziemy sobie. No i jest. Rekord 30 sekund. I co zdobyliśmy? Zdobyliśmy jakiś enchant i gemy. Więc dobra, idziemy sobie tutaj. No i mamy. Dużo gemów zdobyliśmy trochę. No i mamy enchanty nowe. Jest taki enchant, taki jakiś różny, ale dobra, jaki by nam się przydał? Tu jest do speeda, no to nie. To jest treasure hunt, jakiś dobry chyba. Tak to wygląda. Właśnie nie wiem dokładnie, co to znaczy, ale chyba lepsze są dropy z tych rzeczy, które rozwalam. A zobaczę sobie coiny. To, że 20% więcej coinów. A to co to jest? Strong Pets. To co miałem prędzej, no to to jest w sumie najlepsze chyba, co trafiłem teraz. <clears throat> Więc tak to wygląda. No i przejdziemy sobie jeszcze, żeby kupić sobie najlepsze jajko. Czyli po prostu kupiłem sobie najlepsze jajko, które mogę. Aktualnie nie wiem, czemu mi się zablokowały.
Co jest dziwne. Ale okej. Ile ten kosztuje? 6000. To sobie takie jedno otworzymy. No i pszczołę trafiłem, który to jest najmniej rzadki, ale okej. Ile on ma? Mój ma 14, ten ma aż 68. Więc nawet dobrze. To sobie te usunę. Jak je wybrać, żeby usunąć? Da się to gdzieś w ogóle robić? Bo na razie nie widzę, to sobie zakłódkuję te moje pety niektóre. Bo muszę trafić w kłódkę w ogóle. Dobra, mam. Zakłódkuję je sobie. No i dobra, są zakłódkowane. No i okej, tylko gdzie zniknął mój pet? Trochę to się zepsuło. Ale dobra, już działa wszystko. No i jak usunąć te pety? Nie wiem. Dobra, na razie ich nie będę usuwał, bo się chyba nie da. Ale dobra. Teraz ja sobie pójdę tam na następną krainę, żeby ją po prostu sobie odblokować. No i na razie to będzie taki krótki taki gameplay. Ale zaraz też być może zrobię rebirfa, więc z rebirfa będzie kolejny odcinek, ale spróbuję sobie zdobyć kolejną mapę jeszcze na koniec. I trochę dziwnie teraz w ogóle brzmi, jakoś dziwnie chyba to mówię. Nie wiem, możecie dać znać w komentarzu. Ale nie wiem, jakoś tak inaczej mi się to wszystko nagrywa. I dobra, teraz jesteśmy szybsi jeszcze. No i dobra, eliksiry sobie zobaczmy tutaj. Jest eliksir. Nie mogę sobie żadnego kupić. Może dlatego, że mam za mało monet? No bo to akurat prawda, mam za mało monet. Ale czy to dlatego? Nie wiem. Sobie trochę zdobądźmy. I może uda nam się na kolejną mapę przejść, nie wiem. Choć chyba to jednak się nie uda. Ale spróbuję. Jest dobra. Kolejny to rozwalone. Premia jakaś. To chyba do tego był ten enchant. Ale dobra, nie wiem, czemu się to obraca. Ale dobra, mamy tyle. I czy możemy kupić? Nie mogę dalej? A, bo to trochę więcej jeszcze było. Dobra, już prawie. O, i już chyba mogę kupić sobie tego. Mogę kupić potkę jedną, to sobie kupuję. Jaką trafiłem? Tą. <clears throat> Więc sobie zobaczmy je i co ona daje? To jest damage, czyli więcej zadaje tego HP. Więc dostaliśmy w ogóle jabłko, nowy item. Trafiłem go. Tutaj co on daje?
1,5% jest lepszy ten. 1,5% są lepsze nasze pety. Więc dobra. Zdobywamy sobie tą nie siłę, tylko te. Jak to się nazywa? Coiny, zapomniałem nazwy. Ale chyba jednak tego na odcinku nie dam rady sobie przejść tam dalej. Ale kupimy sobie jeszcze potkę, bo już mogę. Więc sobie kupmy jedną. I jaką trafiliśmy? Trafiliśmy potkę na coiny. Więcej coinów zdobywamy. To ją sobie użyję i może wtedy przejdę na kolejną mapę. Więc dobra, niech to się nam tutaj rozwala. No i dobra. Tak jak mam takie ten, to może sobie teraz kupię jeszcze jajko jakieś. Dobra, tutaj sobie rozwalimy to wszystko. Tego jednego. No i idę sobie kupić jajko, więc może nie zdobędziemy tego. Może nie zdobędziemy, nie przejdziemy kolejną mapę, ale chociaż sobie jajko kupimy lepsze. Będziemy mieli lepsze pety. Dobra, trafiliśmy stracha na wróble. Drugi w rzadkości. Może trafimy tego rzadszego. Znowu stracha na wróble. Jeszcze raz. Trafiliśmy teraz świnię słabszą chyba. Tak, ale jeszcze sobie tworzymy. No i dobra. Czekam, żeby trafić tego najlepszego. Bo tak to się chyba nie da za ten. Bo na razie chyba nie mogę sobie łączyć na nic, ale dobra. Mamy trzy takie i one dają aż 90. Więc nawet dobre one są. Tak to na razie wygląda mój gameplay. Będę musiał sobie tu lepsze zdobyć pety i wszystko. I potem przejść na kolejnej mapy i zrobię odcinek, jak robię pierwszego rebirtha. Więc co, ja będę się z wami żegnał i siemano.